Dzisiaj powiat ełcki na tapecie w charakterze gości pani Małgorzata Kopiczko, wicestarosta ełcki, nowa wicestarosta ełcka, <laughs> chyba tak, Skiska z Prawa i Sprawiedliwości, pan Marek Chojnowski, stary nowy starosta ełcki.
Skicka.
Dzień dobry, witam państwa.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witamy.
Świeżo po wyborze, dwudziestego maja ukonstytuował się zarząd powiatu ełckiego. Panie starosto, kolejna kadencja przed panem, ale najpierw proszę powiedzieć może co nieco o składzie owego zarządu, bo wiem, że było gorąco.
Ja wiem, czy było gorąco. Było normalnie, jak zawsze przy, na początku zawsze emo, emocje, zdecydowanie zawsze emocje są, więc cokolwiek by się nie, nie działo, zawsze są emocje.
No, ale emocje jakby nie były.
Więc za, zarząd powiatu kształtował się w takim składzie, że zostałem ponownie starostą ełckim. Obecna tu ze mną pani Małgorzata Kopiczko, wicestarostą. Następnie członkiem etatowym zarządu, który pracuje normalnie na etacie, pan Andrzej Bezdziecki, dotychczasowy wójt gminy Kalinowo, znany pewno z, z jakby wszystkim. I jeszcze dwie osoby, pan Mariusz Laskowski oraz pan Grzegorz Kacperski. Pięć osób, pięcioosobowy zarząd, jak, jak zawsze i e, można powiedzieć podział trzech członków zarządu jest z Dobra Wspólnego, łącznie ze mną, i dwóch członków jest z Prawa i Sprawiedliwości.
To tak mniej więcej odwzorowuje układ sił koalicyjny, prawda, w, w powiecie.
No tak, no my zdobyliśmy największą ilość mandatów. Pozostałe ugrupowania, czy to właśnie Prawo i Sprawiedliwość i, i Platforma Obywatelska, czy tam Koalicja, po pięć mandatów, my mamy siedem, trzy mandaty łączy nas Ełk i jeden mandat Trzecia Droga. Więc tutaj możliwości, można powiedzieć, koalicyjnych było bardzo dużo. Wybraliśmy najbardziej stabilne rozwiązanie, które my jako Dobro Wspólne tutaj po rozlicznych rozmowach i zastanawianiach doszliśmy do wniosku, że najbliżej jest nam właśnie do Prawa i Sprawiedliwości, ale też chodzi o stabilny, stabilny układ i o obecność akurat szefowej struktur powiatowych w składzie zarządu daje taką gwarancję, że to będzie dobrze działało.
No właśnie o tych możliwościach koalicyjnych, te możliwości koalicyjne miałem na myśli, zadając to pytanie, bo na dziennikarskiej giełdzie, muszę panu powiedzieć, Rzadko kto trafił <laughs> akurat w taki układ, a nie inny, bo właśnie...
O, starostów było co najmniej pięciu z tego, co, co kojarzę, więc spokojnie. <laughs> Ale nie daliśmy się.
No ale największe prawdopodobieństwo było w pańskim przypadku, panie Marku.
<laughs>
Pani senator, jak pani się czuje? To jest powrót, to taki mały powrót do przeszłości chyba, prawda? Na stare śmieci, chociaż tak kolokwialnie <laughs> używam tego słówka tutaj właśnie w powiecie.
Moje odczucia są bardzo pozytywne. Tak jak powiedział pan redaktor, po dziewięciu latach wracam do starostwa powiatowego, do zarządu, a w zarządzie byłam w dwa tysiące czternastym piętnastym przed startem w wyborach do, na senatora.
Do zarządu.
Chyba poprawi.
Mogę, muszę zaznaczyć, że z ramienia Dobra Wspólnego, spokojnie.
Tak, oczywiście, z ramienia Dobra Wspólnego, którego jestem członkiem.
Ale teraz przynależności pani nie będzie zmieniała.
Nie, dalej jest
Przynależność
Barw, barw.
członkiem Dobra Wspólnego, więc dokładnie.
członkiem Stowarzyszenia Dobro Wspólne i, i należę do Prawa i Sprawiedliwości. Także, tak jak mówię, bardzo pozytywne odczucia. No, zawsze, że tak powiem, w moich myślach <laughs> był, był, było to szkolnictwo, edukacja i bardzo się cieszę, że pan starosta powierzył mi nadzór nad nadzór, ale to przede wszystkim wsparcie, tak, dla edukacji, dla rodzin zastępczych, dla wsparcie dla kultury. Będę rozwiązywała też problemy związane ze sportem, jak również z, z rodzinną pieczą zastępczą, która tak bardzo jest ważna w powiecie, i z osobami niepełnosprawnymi. Także to jest wszystko bliskie mojemu sercu pedagoga i nauczyciela.
A jakie najważniejsze wydania, zadania będą stały w tej rozpoczynającej się kadencji przed zarządem powiatu, przed powiatem? Jakie są takie najpilniejsze rzeczy, sprawy na wczoraj do zrobienia?
Znaczy, najpilnie, najpilniejsze rzeczy to, jest, to są jak zwykle pieniądze.
Mhm.
<laughs> Czyli potrzeba mnóstwo pieniędzy, żeby to wszystko ogarnąć. To znaczy, jesteśmy w miarę jakoś dobrze przygotowani do, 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 do działania. Zostało parę mm, takich mm, ciekawych inwestycji, które kończymy teraz. Na dniach właśnie mamy odbiór techniczny budynku Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Pierwszego września chcemy już normalnie uruchomić tam zajęcia. To, co mogą wszyscy zobaczyć, dzieje się też w naszym urzędzie, czyli w starostwie i Urzędzie Miasta. Jest zmieniany dach, będzie, no, że tak powiem, poprawiana elewacja, wewnątrz też różne rzeczy się dzieją. Więc jest tych zadań takich właśnie, które się kończą. Boiska przy naszych szkołach, przy których przy jednej w ogóle nie byłoby nigdy boiska, a teraz będzie.
Mhm.
Mówię tu o ekonomiaku. No, w, w mechaniaku zniknie już te, w zasadzie już znikło te asfaltowe boisko, jest już praktycznie tam zakończona prawie inwestycja, więc jest co robić. Oczywiście wszystkich interesują drogi, gdzie, co, jak, żeby do mnie była też najlepsza.
Mhm.
I to każdy patrzy pod swoim kątem, nie to, że Ja patrzę troszkę inaczej, patrzę jako stary drogowiec, osiem lat pracowałem w drogach, więc trochę się na tym znam, jeszcze trochę pamiętam, więc patrzę pod względem technicznym, która jest i takim ogólnym, która jest dla nas ważna, które są potrzebne dla społeczeństwa, które, które już wymagają jakichś działań, jakichś, nie wiem, poprawy stanu, czy też jakiejś tam lekkiej renowacji. To jest dla mnie jakby wyznacznikiem tego, które będziemy robić. Oczywiście są pewne plany, które jeżeli chodzi na przykład z tak zwanego regionu E G O, czyli Stowarzyszenie E G O, dostaliśmy środki na różne działania w ramach tego regionu, to znaczy dostaliśmy. To są środki z funduszu Warmii i Mazur, nie? Z FEWIM-u, funduszy europejskich i będą tam konkursy, ale zdarzyły się właśnie takie projekty bezkonkursowe, a mianowicie my mamy dwie drogi do zrobienia, Pisanica Wysokie i do, do Pisanicy też druga ta droga, tutaj niedaleko Sętek się zaczyna, do Pisanicy aż do granic powiatu i województwa tym zarazem.
Mhm. Mhm.
To są jakieś kosmiczne pieniądze, po, po kilkadziesiąt milionów złotych i z tego dofinansowanie siedemdziesiąt pięć procent, czyli warto to robić, a już te drogi wymagają remontu, ale też jest wielki projekt na całe, na całe ego. O Jezu, prawie chyba z ponad dwieście kilometrów ścieżek rowerowych, nie? Więc też, też będzie coś wspaniałego.
Mhm. To jest to, co, co, coś, co bardzo potrzebne.
To jest takie wyzwania, tak, tak, to jest dla naszego regionu, żeby tutaj przyjeżdżali ludzie odpoczywać, no potrzebny jest taki system ścieżek, gdzie będzie można bezpiecznie się przemieszczać z jednego miejsca w drugie, więc no i to, co tutaj akurat pani senator będzie się zajmowała, jaki tam pani senator, pani wicestarosta, spokojnie.
Mhm. No właśnie, ale się przyzwyczailiśmy już, pani senator, i to będzie pokutować jeszcze, podejrzewam, długo.
No właśnie, no niech tam. <laughs> W zasadzie tytuł senatora, tytuł senatora przysługuje dożywotnio, więc pani senator,
Dożywotnio. Tak.
Dziękuję bardzo.
prawda, to co czeka nas w szkołach, no teraz mieliśmy piękną konferencję w, w tą sobotę, co była, czyli
Forum edukacyjne.
Mhm.
że tak powiem, weekendy też nam, prawda, <laughs> są organizowane. Forum edukacyjne dotyczące rozwoju edukacji, wspierania nauczycieli. Była obecna pani kurator, była pani zastępca dyrektora Ośrodka Rozwoju Edukacji z Warszawy. Sporo, sporo właśnie ciekawych gości. Można powiedzieć, pół soboty było zajęte, ale, ale to fajnie, bo to pokazuje, no, po pierwsze duże zainteresowanie, a po drugie my też się w to chcemy zaangażować. Tutaj myślę, że akurat pani senator będzie miała takie, ma bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o szkoły. Była przecież wieloletnim dyrektorem i szkoły i, i, i jednej, i drugiej, i, i później jakby odpowiedzialna członkiem Komisji Edukacji i tutaj członkiem zarządu też jakby zajmowała się tą edukacją, więc tutaj tych zadań jest do, do ogarnięcia dużo.
Członkiem Komisji Edukacji.
No wiadomo, teraz szczególne takie, taka troska to jest dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, nie? Czyli mamy taką właśnie Powiatowe Centrum Psychologiczno-Pedagogiczne, gdzie widzimy na bieżąco, jaki to jest problem społeczny, ile tych, tych dzieci i młodzieży, jakie ma problemy i no właśnie dlatego też ten budynek, który w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym powstał, w zasadzie można powiedzieć, że już powstał, to, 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 to jest potrzebne, bo nie mieściliśmy się.
Mhm.
Tyle, tyle tego jest, nie?
Mhm.
Ale mówię o takich, mówię, szczegółach tutaj, tutaj pani senator
Tak,
No właśnie, panie
będzie się
to jeszcze mogę,
senator, co?
tym zajmowała.
Mhm.
mogę troszeczkę właśnie dodać o, o tym specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym, o tym nowym budynku, bo to jest tutaj wielkie wyzwanie, z którym sobie świetnie poradził dotychczas powiat i, i starosta, i ja bardzo zawsze jako senator podkreślałam i dziękowałam, że taka troska o te dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych była i jest, i tam w tym ośrodku powstanie, powstaną nowe oddziały.
Jasne.
Przede wszystkim to jest bardzo ważne.
Mhm.
Cztery oddziały przedszkolne, sześć oddziałów szkoły podstawowych, osiem ponadpodstawowych. Na to wszystko uczniowie czekają. W części uczą się teraz w bursie, w takich gorszych warunkach, a te warunki im stworzymy świetne do rozwoju, tak? Gabinety psychologów, pedagogów, do gabinety sensoryczne, do integracji, gabinety terapeutyczne. To wszystko jest bardzo potrzebne tym dzieciom. To tak jak na forum edukacyjnym to wybrzmiało, że to jest wielka troska nas wszystkich dzisiaj, żebyśmy dzieci, rodziny, nauczycieli też otoczyli tą opieką, wsparciem, żebyśmy mogli też wspólnie przygotowywać nowe projekty, tak?
Mhm.
Nowe programy, które będą wzmacniać tą pracę z tymi dziećmi. Chciałabym jeszcze tu powiedzieć, pan starosta na pewno zaraz by wspomniał, ale jak już jestem o edukacji, to Branżowe Centrum Umiejętności tak bardzo ważne dla nas, tak? To szkolnictwo zawodowe, będziemy tam wspierać kształcenie y, takie praktyczne uczniów, tak? Przygotowanie do tego, żeby w przyszłości mogli wykonywać te, ten zawód, który wybrali lepiej. Tutaj szczególnie jeżeli chodzi o tą produkcję jachtową, y, będzie to ukierunkowane, ale to też takie centrum, można powiedzieć, innowacji.
Mhm.
My się tutaj powiat się doskonale przez wiele lat wpisuje to, w to wsparcie szkolnictwa zawodowego i w rozwój tego szkolnictwa. I ja czekam na wszystkie projekty, które będą ogłoszone, czy w Urzędzie Marszałkowskim, czy w ministerstwach, żebyśmy jako jednostki, jako powiat przygotowali dobre projekty i żebyśmy mogli po prostu w tych projektach uczestniczyć dla, tutaj dla, dla pożytku, dla dobra wszystkich mieszkańców, dzieci, rodziców, którzy czekają na takie wsparcie.
Czyli pieniądze.
No właśnie, o, no właśnie o, o, o tych pieniądzach chciałem <laughs> powiedzieć, bo tutaj Pani senator jest, jak już wspomnieliśmy, w temacie od dawno, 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 dawna.
<laughs> Czyli od tego zacząłem.
I proszę mi powiedzieć, jak pani się już tak po, po, po ukonstytuowaniu władz zaczęła rozglądać w tej swojej dziedzinie edukacji, to, to, to jak pani sądzi, gdzie będzie najtrudniej?
To, to nie będzie, nie będzie chyba najtrudniej, bo my bardzo, to jest taka bardzo dobra w powiecie, jak powiedziałam już od wielu, wielu lat, dobra bardzo współpraca samorządu powiatowego.
Który z tych obszarów jest taki... Mhm.
To mówię szczerze, jako senator obserwowałam to z dyrektorami szkół, którzy naprawdę są bardzo zaangażowani w swoją pracę.
Mhm.
Rady pedagogiczne, wspaniali nauczyciele. No panie redaktorze, w, w sobotę, w czasie wolnym, prawie trzydzieści stopni, na forum edukacyjnym mieliśmy ponad dwieście nauczycieli. Tak dzisiaj wstępnie, wstępnie to oglądaliśmy, jak tak bardzo zainteresowanych tematyką, tak?
Mhm.
Tematyką nowych technologii, tematyką nowych rozwiązań. To, co stoiska, które przygotowały nowoczesne rozwiązania dla edukacji, to wszystko było odwiedzone, tak? Przez, przez tych naszych nauczycieli.
Mhm.
I wszyscy właśnie tutaj nam zgłaszali, my też chcemy takie nowoczesne urządzenia w swoich szkołach, takie nowoczesne pomoce. I my sobie zdajemy z tego sprawę, ale to polega, tak jak powiedziałam, ja nie, nie chciałabym sprawować nadzoru, chciałabym wspierać, pomagać i współpracować tak jak dotychczas, bo naprawdę ta współpraca tutaj w powiecie ełckim zawsze była na wzorowym poziomie i ja ze swojej strony zrobię wszystko, żeby tak było.
Mhm.
Dla mnie bardzo ważna jest współpraca właśnie z instytucjami, z, z dyrektorami poszczególnych też nie tylko szkół, ale też jednostek, który, którymi będę nadzorowała. I, i tutaj z całym sercem i, z całą, i ze swoją duszą czekam na tych wszystkich, <laughs> na te wszystkie problemy i będę te problemy starała się pomagać rozwiązywać wspaniałym naszym dyrektorom.
Czyli przed państwem, przed zarządem teraz cztery gorące lata wytężonej pracy, pięć gorących lat wytężonej pracy, tak <laughs> faktycznie, przepraszam.
Pięć. Pięć. Jak w poszukiwanej poszukiwana pięć.
Czy oprócz, tak już na zakończenie, bo czas nas goni, oprócz, no bo tak, powiat to nie tylko drogi i edukacja. Co jeszcze w tej, w tej strategii, która się gdzieś tam tworzy, będzie podkreślone i zaznaczone, panie starosto?
To znaczy jest szereg takich rzeczy, które no, dzieją się na co dzień, dzieją się stale cały czas i one muszą działać i myślę, że działają sprawnie. Zresztą pandemia też to udowodniła, że da się to część rzeczy robić zdalnie, ale gro rzeczy no jednak jest niezbędna obecność człowieka przy tym, ale to są, nie wiem, pozwolenia na budowę, to wszystko normalnie działa, jakieś komunikacyjne sprawy typu prawo jazdy i to, to, to normalna praca.
Mhm.
Z takich innych wyzwań, no wiadomo, weszła taka ustawa o mm, centrach zdrowia psychicznego, która narzuca na powiaty organizację takich centrów. Próbujemy tutaj to w jakiś sposób na razie rozwiązać. Nie ma jeszcze rozporządzeń w tym zakresie, ale mm, bodajże Opieka jeszcze też tak zwana geriatryczna. Tutaj też narzucone dla powiatów zadania, tylko że my akurat mamy te zadania przekazane dla miasta, ochronę zdrowia, ale tutaj jednak ten obowiązek jest po stronie powiatu i musimy to, tą sprawę też rozstrzygnąć, bo takie centrum w każdym powiecie powinno powstać, nie?
Mhm.
Więc to, to jest jakieś tam wyzwania. No jakieś tam, za przeproszeniem, cuda się dzieją z aptekami, bo aptekarze chcą, żeby im płacić za dyżury nocne, więc to takie, taki gorący, można powiedzieć, kartofel, <laughs> bo weszła ustawa, a, a, a no w zasadzie w tej chwili na przykład dyżurów nocnych nie ma w Ełku aptek.
No o, właśnie, to jest taki gorący temat. Mhm.
Jedna apteka, znaczy obowiązek jest dyżurowania tam dwie godziny w godzinach od bodajże dwudziestej do dwudziestej trzeciej i tam my co prawda mamy dobre układy z aptekami, dobre stosunki, tam ładnie to sobie tam poukładaliśmy, wyznaczaliśmy te terminy, nigdy nie było jakichś tam problemów, ale pojawiły się, że no, na takim dyżurze to powinien być magister, a to trzeba teraz zapłacić, no więc to i tutaj jest podobny obowiązek starosty, ale nie do końca, bo te rozporządzenia są niedopracowane. Zanim to się unormuje, to, to, to jest problem. Zresztą też podnoszone różne, różne, załóżmy, problemy związane, to akurat mamy rozwiązane tak na umowę z Promediką, ale na przykład stwierdzanie zgonu, tak zwane koroner, koronerzy.
Mhm.
Przepisy są z lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku, pięćdziesiątych w zasadzie, więc pięćdziesiątych, więc normalne jaja są to, bo to jakby zupełnie nie przystaje do rzeczywistości.
pięćdziesiątych, tak. No, świat poszedł mocno do przodu, <laughs> trzeba przyznać.
Zdecydowanie. <laughs> Więc, a, a ten przepis jest i narzuca na starostę obowiązek, że to starosta, <laughs> co ciekawe, starosta może stwierdzić zgon, nie?
No, w sumie tak.
Mimo że nie jest lekarzem, ale jest fajnie. Więc <laughs> znaczy to czasami jest łatwe, jak na przykład, no ale to już ja nie będę wchodził w szczegóły, ale my mamy akurat podpisaną umowę z Promediką i, i, i tutaj tę sprawę załatwiamy, ale były takie czasy, że policjanci dyżurowali przy zwłokach gdzieś znalezionych, nie wiem, dwanaście czternaście godzin i to nie jest ani przyjemne, ani, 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 ani dobre, tak nie powinno być, nie?
Mhm. Wydaje się, że to detale, ale bardzo...
Takie, ale z takich drobiazgów się to składa życie i e, ciężko jest czasami to wszystko ogarnąć, ale nam jakoś to się wszystko w miarę udaje, więc jesteśmy pełni zapału do pracy, nasi nowi członkowie zarządu, chociaż e, wszyscy już byli członkami zarządu akurat z tych, oprócz pana Bezdzieckiego, no, on był sam sobie, no, ale on był sam sobie przez kilkanaście lat zarządem i wszystkim, więc to nie ma problemu, ale pozostali pan Grzesiek Kasperski i Laskowski, no i Małgosia też byli członkami zarządu powiatu, tak.
Mhm. O, Bezdzieckiego, to tak jest debiut, absolutnym debiutantem.
Więc tutaj nie, nie jest jakaś tam nowość nagle, że się spotykamy ze ścianą, jakąś nową rzeczywistością, że kurczę, co, co, to, co to będzie, co, jak ja to zrobię?
Mhm.
Nie. Sprawy są, myślę, znane, kwestia tylko przydziału, kto się ma czym zajmować. A, a i tak decyzje są podejmowane wspólnie, spotykamy się co jakiś czas, czy to co tydzień, co dwa tygodnie na zarządach i newralgiczne rzeczy się tam podejmuje. Oczywiście oprócz takich bieżących, które to się robi na bieżąco, ale to, to no norma, nie?
Jasne.
Administrowanie.
Tak, proza życia po prostu.
No.
Musimy już kończyć.
Dokładnie.
Dziękuję za to spotkanie, za nakreślenie tego.
A nie, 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 spokojnie.
Proszę.
<laughs> Wyścig smoczych łodzi, kurczę, no przecież ja w życiu mnie odpuścił, mnie zabiliby, mnie wrócił do
A no tak. <laughs>
No tak, koniecznie.
pracy mojej od promocji. Słuchajcie, dwudziestego dziewiątego czerwca będzie w sobotę wyścig smoczych łodzi na jeziorze, rewelacja, jak co roku, jest pięknie, wesoło, wspaniale, udostępnione różne atrakcje, łącznie z parkiem linowym, który miasto nam udostępni, <laughs> tak mam nadzieję, nieodpłatnie.
Koniecznie trzeba.
Drużyny zgłaszamy do dwudziestego pierwszego czerwca, do piątku, no do, do momentu, kiedy urząd pracuje, dziesięć osób, więc plus bębniarz, no to tam może być jedenasty, więc
Ilość miejsc ograniczona, bo ilość sprzętu chyba ograniczona.
w zeszłym, ta, ale w zeszłym roku byłem zadzi-, za, zadziwiony, bo było tych drużyn naprawdę rewelacyjnie dużo i, i cieszyło się to naprawdę super zainteresowaniem. Wrócili do nas na zawody różni ludzie, którzy startowali tam z pięć, sześć, osiem lat temu i, i, i znowu im się zachciało, więc zapraszam serdecznie wszystkie teamy, które pamiętają, nie wiem, Wodociągi oczywiście są najsilniejszą drużyną, prawie zawsze wygrywają, więc postarajcie się.
Prawie to słowo klucz.
Prawie, dokładnie.
<laughs>
<laughs>
Dziękuję bardzo. Oczywiście o tych smoczych łodziach to będziemy jeszcze często informować nas na naszej antenie, to w magazynie powiatu zresztą też.
Mam, mam nadzieję. O, bardzo słusznie.
Pani Małgorzata Kopiczko, nowa wicestarosta Ełcka, Dobro Wspólne Prawo i Sprawiedliwość, pan Marek Chojnowski, starosta, nowy stary starosta ełcki, Dobro Wspólne, byli naszymi gośćmi. Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy Państwu, miłego dnia życzymy.
Dziękuję również. Wszystkiego dobrego.